Cześć, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym vlogu na tym kanale i od razu jest to vlog z Gdańska. Jak widzicie, tutaj mamy mapkę. Jesteśmy w Gdańsku, ponieważ jutro rozpoczyna się festiwal Kobiet Internetu. My przyjechaliśmy wcześniej, żeby sobie troszeczkę po Gdańsku pochodzić i zażyć jodu, więc zbieramy się ze swojego mieszkanka, które mamy w centrum i z którego widać Bazylikę Mariacką, więc jesteśmy naprawdę w samym centrum Gdańska. Zbieramy się i pokażemy Wam, jak to w tym Gdańsku w listopadzie jest. Jej, doszliśmy na plażę. To zdecydowanie nie jest czas <laughs> na kąpiele słoneczne, którego nie ma, i na kąpiele w morzu. Ale jest i tak super. Patrzcie w ogóle, ile muszelek. Jesteśmy na molo Września. Molo Września jest ciut mniejsze niż to w Sopocie, ale i tak jest bardzo ładne. Jest okropnie i wieje, więc zaraz się stąd zwijamy, ale teraz zobaczcie, jak jest pięknie.
Słuchajcie, tak jak Wam powiedziałam, pokażę Wam jeszcze to mieszkanko. To jest w samym centrum, jak zobaczycie tam, albo nie zobaczycie, za oknem jest bazylika. Wchodzimy i po lewej stronie mamy taki salonik, mamy stolik, telewizor, sofę. Bardzo przytulny, bardzo ładny, taki kobiecy. I tutaj mamy aneks kuchenny, gdzie mamy płytę, lodówkę. Brakuje mi tu czajnika, jeśli mam być szczera, ale można sobie dać radę bez problemu z garnkiem. Tutaj mamy taką kanapę, przedpokój. Z przedpokoju idziemy do łazienki. Łazienka bardzo mała, ale da radę ogarnąć. Jest wszystko, co potrzebne. I tutaj sypialnia, czyli jedno duże łóżko i tutaj mamy dwie półeczki. Tutaj jeszcze jak wejdziecie, jest taka ala szafa. No i tutaj wspomniany widok, ale o, bazylika, ale oczywiście wychodzi słoneczko i jest prześwietlone. I tak, to wszystko. My teraz uciekamy, lecimy na Festiwal Kobiet. A mieszkanko naprawdę godne polecenia. Dam Wam nazwę na dole w opisie. Oczywiście rezerwowaliśmy przez Booking. No i kończymy tego vloga pokazaniem Wam tego, co przywiozłam z Festiwalu Kobiet w Gdańsku. Jak widzicie, już jestem w domu. Sceneria oczywiście jest biała, a tutaj nie zwracajcie uwagi, to jest lampa. No ale już Wam pokazuję, co ja tutaj przywiozłam. Może zacznijmy od kosmetyków mineralnych. Będąc na warsztacie Annabelle Minerals, otrzymałam tutaj trzy produkty. Mamy tutaj dwa produkty sypkie, którymi są róż mineralny w odcieniu Sunrise, a także rozświetlacz Royal Gold. To jest taki złoty, naprawdę dość konkretny rozświetlacz. On ma naprawdę mnóstwo drobinek. Jestem ciekawa, jak się sprawdzi. No i ostatnim produktem jest taka właśnie malutka paletka, która kryje w sobie trzy cienie do brwi. To są chyba pierwsze prasowane produkty Annabelle. Jak widzimy tutaj, widzicie, tutaj są naprawdę fajne odcienie i ten biały. To jest dość ciepła paleta, ale myślę, że wymieszana z innymi produktami naprawdę da radę. I będąc na warsztatach Anabel, dowiedzieliśmy się, że o wielu fajnych rzeczy właśnie o makijażu mineralnym, o tym, jak najlepiej stosować te produkty, więc jak na pewno zobaczycie je w akcji. Jak nie tutaj, no to oczywiście na Instagramie. Słuchajcie, w gift packach, które otrzymywaliście przy wejściu, było też kilka produktów. Było kilka suplementów diety i z Purelli. Purella to jest marka, która robi między innymi produkty Ewy Chodakowskiej, Be Raf. I tutaj mamy właśnie jeden z batonów, baton Gingerbread Chocolate Przekąska. I tutaj mamy taki batonik, już Wam mówię, batonik odżywczy Probiotic Cookie. Więc takie dwa batoniki mieliśmy w tych paczkach. Z Purelli były też suplementy, czyli czarnuszka na odporność oraz Macabio. Było też energia, czyli dzika róża, fiołek trójbarwny, głóg, pokrzywa, imbir i miłorząb. To jest suplement diety, to jest chyba herbata. Bo to jest suplement diety w saszetkach do zaparzania. Bardzo ciekawe, nie widziałam tego wcześniej. I jeszcze od innych sponsorów w tych gift bagach było między innymi od Eveline była odżywka z diamentami oraz maskara Big Volume Bang. W ogóle z Eveline naprawdę mam dużo fajnych produktów, bo mega się postarali. Mam tutaj też taki malutki notesik i Festiwal Kobiet Internetu Gdańsk z podpisem. A od furgonetki coś takiego, to jest w ogóle jakiś kwiatek. Tutaj mamy kwiatek, to jest chyba kaktus. Był w takim opakowaniu i tutaj pisze, że trzeba zrobić mi zdjęcie, podzielić się nim na Instagramie, oznaczyć furgonetkę i zobaczyć, co fajnego możemy zrobić razem. Nie wiem, co możemy fajnego zrobić, ale pewnie coś wymyślimy. I jeszcze z Uncle Ben's było takie danie na gotowo, czyli tutaj mamy ryż wegetariański dla dwóch osób. Fajnie, nie jadłam jeszcze takich gotowych rzeczy z Uncle Ben's. Będziemy próbować, zobaczymy, jak się sprawdzają. Będąc jeszcze na warsztatach Wiledy, otrzymaliśmy kilka produktów. Jest tu między innymi gąbka do mycia. Tutaj są również gąbki, ale inne. Mamy takie fiolki soli do kąpieli. Bardzo ładnie to wygląda. Oraz dwie ściereczki. Jedna jakaś innowacyjna w ogóle.
Szałpału do okien. Wystarczy ją tylko zwilżyć wodą i umyć okna i to ma zadziałać. Jestem bardzo ciekawa, na pewno to przetestuję. A druga to jest jakaś taka uniwersalna różowa. Też będę testować. Będziemy perfekcyjnymi paniami domu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak jak wspomniałam, bardzo dużo kosmetyków przywiozłam również z Eveline. Jak wiecie, ja markę Eveline bardzo lubię. Na stoisku można było coś dostać, a też byłam zapisana na warsztaty, na których były takie małe torebki prezentowe. I na stoisku można było dostać taki plecaczek z... To jest Eveline. Taki plecaczek z produktami. Nie będę Wam dokładnie, nie wiem, czy co było w środku, wiecie, bo ja to mam pomieszane, ale na pewno była mgiełka. To jest jedna z tych nowych mgiełek Aqua Miracle, mgiełka do twarzy 4 w jednym. W opakowaniu bodajże była ta złota, mam jeszcze tą nude, którą dostałam po warsztatach. To jest w ogóle mgiełka, której nie opada to złotko. Jestem bardzo ciekawa, jak ona się sprawdzi. W paczce znalazł się również ten podkład Selfie Time. Jest to również nowość marki. Jestem mega ciekawa, jak on się też sprawdzi. Na pewno nagram Wam test tego produktu, więc pewnie któryś z kolejnych filmików będzie właśnie testem tego produktu. Był tutaj również krem do rąk. To są ta nowa receptura kremów do rąk z Eveline. To jest regenerujący krem do rąk, awokado i hibiskus. Łagodzi i odżywia. I nie wiem, czy to było... I maseczki były, chyba były właśnie w tym paku na stoisku. Dwie maseczki te bąbelkowe. Na znak tego, że je lubię, mam swoją trzecią. Więc będziemy korzystać. Na pewno Wam też coś nagram na Instagramie albo tutaj na temat tych maseczek. No a pozostałe produkty to już tutaj sięgam. Kolejna mgiełka, ta druga właśnie, dwa rodzaje są tych mgiełek, więc mam obie mgiełki, możemy przetestować. Kolejny produkt to jest taki miniaturowy, profesjonalny płyn micelarny. Słyszałam o nim bardzo wiele dobrych opinii i chciałam sobie nawet go kupić, bo on jest chyba w ogóle dostępny w Biedronce, ale mam trochę tych płynów micelarnych, więc fajnie, że mam małe opakowanie, bo ono się super sprawdzi w podróż. I tutaj mam jeszcze taką maseczkę do ust. SOS Expert intensywnie nawilżająca żelowa maseczka. Paletę Sparkle, jak wiecie, tutaj zobaczycie test tej palety na moim kanale. Bardzo mi się spodobała, więc ta nowa pewnie powędruje na jakieś rozdanie, bo ja już swoją przetestowałam. Tutaj mam kolejny ten krem do rąk I Love Vegan Food. Tym razem jest to mango i szałwia i jest to krem odżywczy.
Podkład Satin Matte 4 w 1. Jak wiecie, ja mam ten podkład w odcieniu 102, 103. Tutaj mam 102, tutaj, oj, nie ten palec, tutaj Wam wyjedzie odnośnik do testu tego podkładu, który również jest. No i trzy ostatnie produkty. To Grow and Go Eyebrow Mascara. Mój odcień to jest Light. Też słyszałam wiele pozytywnych opinii o tym produkcie, a nie miałam okazji go testować. I tutaj mamy Oh My Lips, matową pomadkę do ust w odcieniu Sweet Lips 04. Nie wiem, czy czasem takiej właśnie nie mam. No i puder Matte My Day Banana, który otrzymał nagrodę I Love Cosmetics, która była pierwszy raz w tym roku nadawana. Wiem, że już będzie przyszłoroczna edycja, więc może Eveline też coś dostanie. I słuchajcie, to chyba z Eveline byłoby wszystko. A nie, jeszcze najważniejsze, słuchajcie. To jest ten nowy krem Eveline Egyptian Miracle. To jest ten krem ratunek do twarzy, ciała i włosów. Jest o tym kremie w sieci naprawdę mega głośno. Podobno działa cuda. Więc ja będę miała okazję się o tym przekonać. Bardzo, bardzo chciałam ten krem mieć i super, że właśnie w tym gift bagu był, bo i tak miałam ochotę na niego zapolować. I słuchajcie, o, przybliżam się tu. Było też stoisko Ecocery. I na stoisku Ecocery był fajny konkurs, że można sobie było wylosować po prostu, co dostaniecie. I ja mam tutaj trzy rzeczy. Puder sypki jęczmienny, bardzo chciałam go przetestować. Jak wiecie, ja mam ten puder ryżowy i miniaturek mam kilka tych produktów. I Ecocera naprawdę bardzo podoba mi się w swoich produktach. Mam też bronzer, ale do pełni szczęścia chciałam też rozświetlacz i rozświetlacz mam. Mam go w odcieniu Capri. Rozświetlacze z Ecocery są mega napigmentowane, więc już nie mogę się doczekać, aż go dla Was i z Wami przetestuję. A ostatnim produktem, jaki mam, to jest szampon, suchy szampon, który Ecocera ostatnio wypuściła. I ja mam wersję do włosów ciemnych. Jest to szampon wegański, który ma 500 pompek, czyli wystarczy na 3 miesiące użycia. Ma bardzo krótki skład i jestem naprawdę mega ciekawa, jak on się sprawdzi. Jest to wegański suchy szampon w formie pudrowej mgiełki. On ma skrobię ryżową, tapiokę. Jestem mega ciekawa. Opakowanie też jest bardzo fajne, takie poręczne, więc idealne na podróż. I słuchajcie, to chyba wszystko, co przywiozłam z tych targów, z tego festiwalu kobiet. Mam nadzieję, że zaciekawił Was taki vlog połączony właśnie z tym mini haulem. Nawet haulem nie można nazwać. Dajcie mi znać, czy któryś z tych produktów testowałyście, czy chcecie zobaczyć recenzję któregoś z tych produktów na moim kanale. Ja tymczasem Wam bardzo dziękuję za oglądanie i dajcie mi znać, czy chcecie więcej takich filmików. Pa, pa!